Samochód, jak widzimy tutaj, pali się samochód, tutaj dowódca na miejscu przybyły rozpoznał. Tak, udało się ugasić pożar, następnie w miarę dojeżdżania kolejnych zespołów ratowniczych będą przydzielane zadania związane z dotarciem do pozostałych tutaj poszkodowanych i ich segregacją, czyli tak jak mówiłem na samym wstępie, że musimy posegregować, czyli wydzielić te osoby, którym pomoc musi być udzielona w pierwszej kolejności i osoby, którym pomoc może być troszeczkę później udzielona. Także to tutaj właśnie widzimy, że część osób już siedzi tam na trawie, one mają oczywiście karteczki z wypisanymi obrażeniami i jest po prostu trwa ich segregacja i udzielanie pomocy. Będą dojeżdżały kolejne zastępy, tak jak mówiłem, w tych manewrach uczestniczy około 44 zespoły, to jest, mówię, około w sumie 300 ratowników, którzy będą tutaj udzielać pomocy medycznej tym osobom poszkodowanym.
Zdarzenie masowe, czyli takie, gdzie ilość poszkodowanych, tych wymagających bardzo pilnej pomocy, przekracza możliwości służb ratowniczych. No i o takim zdarzeniu tutaj mówimy w tej sytuacji. W miarę szybko, w miarę składnie, jak na tak duże zdarzenie i tak złożone, to naprawdę bardzo przyzwoicie.
Bardzo przyzwoicie. No ale też zdarzają się błędy, bo tam cysterna czeka dość długo na pomoc.
No jest duży, duży obszar do ogarnięcia, duża ilość osób poszkodowanych, duża ilość pojazdów. Przy takim zdarzeniu nie ma możliwości, żeby ono się odbyło idealnie, jak w książce, bez żadnych błędów. To działanie jest dobre, jeżeli ilość błędów jest zminimalizowana. Są cztery kolory w segregacji, kolory, czyli oznaczenia przy pomocy kart, którymi oznacza się te jakby priorytety. Czerwonym kolorem oznacza się te osoby, które potrzebują w pierwszej kolejności bardzo pilnie pomocy medycznej. W kolorze żółtym oznacza się te osoby, które mogą na tą pomoc medyczną poczekać, chociaż jakieś obrażenia mają, ale mogą na nią poczekać. Zielonym kolorem oznacza się osoby, które w zasadzie nie doznały żadnych obrażeń, albo bardzo drobne, powierzchowne, które nie wymagają jakichś specjalnych działań tutaj na miejscu. Natomiast kolorem czarnym oznacza się osoby, które bądź nie żyją, bądź no, są w takim stanie, że Że w zasadzie no, umierają, no taka przykra prawda, ale no tak to wygląda. Tak, w założeniach jest 6 osób w kategorii czarnej, czyli takich, które nie przeżyły, po to, żeby w jakiś sposób uwrażliwić ratowników, przygotować ich na to, że takie sytuacje też mają miejsce. Że to nie jest tak, że wszystko fajnie, pięknie, wszystkich się uratuje i gdyby tak było, to by nie było ani jednego zgonu przez całe życie z powodu wypadków drogowych, a tak niestety nie jest.
Dobra! Uwaga! Zostają te dwa pierwsze zespoły, które były tutaj na tym miejscu i obsługują punkt medyczny, resztę ten wraca i pomaga swoim kolegom. Dwa zastępy zostają i obsługują czerwonych. Chodzą, patrzą, czy coś się dzieje, czy coś się zmienia. Resztę wraca pomagać tam.
Panowie, ci co zdają, wypytujecie wszystko i ten. I przyjmujemy.
Tu jeszcze czerwoni? Tak, tutaj jest czerwony. Macie tlen? Mamy tlen?
Jest tlen.
Nigdzie nie był tlen? Tak, podajemy tlen.
Panowie, ja bym tego zostawił, zajął się tym.
Ten co ma?
Wydaje mi się, że ten jest bardziej gotowy do przeżycia. Ma bolesność tylko żeber. Tu jest miednica. Po takim czasie myślę, że nic my nie poradzimy.
No tak, no.
Tu są żebra, czyli trzeba je ustabilizować. Po prawej stronie bolesność. Obrażeń żadnych nie stwierdzono. Nawrót kapilarny jest dobry, jest podwyższone tętno. Czyli myślę, że zajmiemy się nim.
Prawa strona. Tak, zajmiemy się tam.
Prawa żebra.
Nie wiadomo, czy pomoże.
Panowie, prawa strona żebra.